Halo, halo, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z gry Rocket League na moim kanale. Dzisiaj troszkę na live z Cricketonem pograliśmy sobie. E, no i moi drodzy, wbiliśmy na dwójkach dywizję drugą, e, dywizję czwartą w złocie dwa. Tutaj mamy na jedynkach złoto trzy, dywizję pierwszą i złoto pierwsze, e, dywizja pierwsza na trójkach. Dzisiaj sobie pogramy solówki, jeżeli wam się materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, e, subskrypcję, dzwonek powiadomień, no i lecimy sobie z kolejnymi rankedami w Rocket League'u. Dzisiaj forma, powiem wam szczerze, że dopisywała nam mega. Przegraliśmy przez dwie godziny e, tylko z dwa albo trzy mecze, e, ale resztę meczy wyklikaliśmy z naprawdę dużymi wynikami. Jak pójdzie teraz? Zobaczymy. Gramy z jakimś streamerem, gramy z jakimś streamerem, tak widzimy tutaj e, po niku, no i co? Bless R N G, Bless R N G, oby forma dopisała, ludzie. E, I lecimy sobie solowy pierwszy meczek. Solówek jeszcze tym naszym autem nowym nie jechałem. E, karnetowym bodajże nie grałem, chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. E, I zobaczymy, może w końcu tą platynę uda nam się dobić. Dobra, piłę wybijamy delikatnie na drugą stronę, że tutaj na środku nie była. Pamiętajcie, nigdy piłki na środek nie wyprowadzajcie, bo to się później zawsze źle kończy. Uuu, mogłem go przestawić delikatnie. Byłoby nam dużo, dużo e, łatwiej tutaj z nim. To sobie weźmy. Gość też ogarnia, o co chodzi troszkę, bo jak widzicie, lecą górne piłki tutaj. Dobra, wykopujemy to. On się boi tej kontry. On się boi tej kontry, ale ja tutaj też próbuję coś pokombinować i to jest chyba, ludzie, bramka dla nas. Dobra. Nie, niestety słupek, niestety słupek, mało brakowało. Już myślałem, że to leci prościutko na bramkę, no ale niestety, ludzie, mamy tutaj nietrafioną piłkę, wybijamy to do przodu. Jeżeli on tego nie trafił... Mogłem, mogłem, ludzie, mogłem, za bardzo spanikowałem i to jest bramka dla niego. Była okazja tej strzelenia bramki, niestety straciliśmy ją, e, więc lecimy dalej tutaj. No nieciekawie, nieciekawie, mogłem to odpuścić, no ale niestety, ludzie, no nie pykło nam delikatnie. Oj, strasznie zły kick-off, strasznie zły kick-off, ludzie, to jest kick-off, który często się kończy bramką, dokładnie, to jest kick-off bramkowy. Źle wykopałem sobie piłkę, no i niestety tracimy drugą bramkę pod rząd dosyć bardzo szybko, nie? Więc musimy to teraz nadrabiać. E, jak widzieliście, dobrze się mecz układał dla nas. Mieliśmy słupki, mieliśmy poprzeczki. No a się skończyło, ludzie, jak zawsze. Kolejny zły kick-off. No i tu może być kolejna szansa dla niego. Piłka nietrafiona. Niestety on też nie trafia. Znaczy niestety dla nas, niestety dla niego. E, piłka dla niego jest nietrafiona. No i teraz on coś kombinuje. Wow, jak ładnie po ścianie ją poprowadził, nie? Że ona mu w ogóle nie uciekła. Jest naprawdę też troszkę szczęścia dopisanego. Uuu, strasznie złą piłkę sobie kopnąłem. Teraz tutaj jedziemy po boosta. Nie oddajmy mu tego.
Nie, on jest lepszy. On jest lepszy, ludzie. On wie, na czym ta gra polega. O Jezu, piłkę wykopał. Myślałem, że strzeli to, ale wykopał. Honorowy gracz może, bo e, wiedział, że tracę tutaj brameczkę. No i udało nam się. dwa jeden, dwa jeden. Chyba że chciał coś fajnego tutaj stworzyć, no i mu to nie wyszło. No ale dobra, odbijamy się. Odbijamy się delikatnie. Eee, I lecimy z kolejną rozgrywką, nie? Dalej z tym samym meczem, tylko kolejną e, brameczką, kolejnym wykopem. Mamy kick-offik tutaj. Pyk, dobra. Źle poleciał, źle poleciała ta piłka. To jest piłka, ludzie, na bramkę. To jest piłka kick-offowa na bramkę, ale udało się ją e, w miarę jeszcze nam tutaj wykopać. No ale było już niebezpiecznie. Dobra, lecę sobie po tego boostera. Co ten koleś kombinuje? On cały czas coś tutaj kręci sobie. Dobra, próbujemy tutaj z tą piłeczką zagrać. Przerzucamy ją do góry. Niestety nie udało się w stronę bramki skierować. Gramy defensywnie. Cały czas, ludzie, tracimy... Tracimy tutaj tą jedną bramkę. Oj, myślałem, że to lepiej poleci. Niestety nie udało się. Była okazja dalej, była dalej okazja strzelenia bramki. Czekajcie, bo coś mi głowa swędzi, no w dupę jeża. Eee, pyk. Powiem tak, ten gość się strasznie zepsuł. On dużo lepiej przed chwilą grał. A teraz coś tutaj się dziwnego wydarzyło i mamy dwa dwa. Wydaje mi się, że ten gość dużo, dużo lepiej przed chwilą grał. Nie? I czy on mnie odpuszcza, czy co się stało? Nie mam pojęcia, ludzie. dwa dwa aktualnie mamy. Chyba że on się wyluzował za bardzo. Eee, tak powiem, troszeczkę sobie odpuścił. No i teraz ten meczyk zaczął mu uciekać. Chyba że on tak od początku grał, tylko ja nie wykorzystywałem tych sytuacji e, strzeleckich, nie? Dobra, aktualnie mamy dwa dwa. dwa dwa to jest bardzo dobry wynik, nie? Już jeździ po ścianach. Już jest, ludzie, jazda po ścianie. Więc no, jak widzicie, patrzcie tutaj jaka piła, patrzcie jaka piła. To nie jest amator. Możliwe, że tu jest, ludzie, robione tak zwane smurfowanko. Eee, chociaż nie wiem, trudno wyczuć gościa. Piła sobie leci delikatnie, może do środka ją wykopię. To bardzo się wystawiać nie można na tych solóweczkach, bo jak taka piłka wam, ludzie, ucieknie, no to się to źle może skończyć. Dobra, wykopaliśmy to delikatnie do boku. Teraz my atakujemy. Dobra, delikatnie ona poleciała na razie, ta piła. Bardziej mogłem zaatakować, ale to jest ryzykowne, ludzie, to są solówki. Tutaj każdy błąd się kończy bramką. Eee... No i leci dosyć ładna piłka od niego, wykopiemy to lekko do przodu. O, nie lubię tych piłek, są jedne z najgorszych piłek dla mnie. Jeżeli chodzi o raketa, no i zobaczymy teraz, co będzie. Oj, boostera nie udało się drugiego złapać, więc cofkę robimy. Dobra, troszkę się tutaj wzmacniamy, przyspieszamy, sto procent dopalacza.
Przekiwał mnie. Obkiwał mnie ludzie i to jest trzy dwa dla niego. Oj, powiem wam szczerze, wydaje mi się, że ja gram z dwoma innymi ludźmi tutaj w tym meczu. Albo ten gość odpuszcza, albo naprawdę ludzie, coś jest tutaj nie tak, bo coś, te zagrywki są dziwne tutaj, nie? Te bramki wchodziły luźno, no ale gdy ten koleś zaczyna tracić, to strasznie duży przypływ skilla tutaj dostaje. Więc to się dla mnie źle kończy później. Uuu, zaryzykowałem. To jest, ludzie, bardzo duże ryzyko, co teraz zrobiliśmy. No ale muszę już, muszę już, bo wynik ucieka. Więc sobie nie mogę pozwolić na odpuszczanie jakieś mocniejsze. Dobra, boostery gość mi wziął. Sobie po tego buścika podjadę. Patrzcie, on dziwnie tą piłkę prowadzi. Raz jest perfekcyjny i się nie myli, a raz robi takie błędy, że to jest, ludzie, nie do opisania. Dobra, ładna piłeczka teraz od niego leci. To jest, ludzie, dla niego meczyk. Niestety ten mecz skończymy tutaj porażką. Ale tak jak mówię, mam dzi- dziwne wrażenie, że grałem o! Z dwoma innymi osobami w tym meczu. Gdyby to weszło, to byśmy mogli powalczyć o dogrywkę, ale mecz był wyrównany, nie? Dosyć tutaj e, graliśmy spokojnie, no i trzy dwa, trzy dwa porażka, e, no i co, będzie złoto dwa? Nie, nie spadliśmy do złota dwa, mamy złoto trzy cały czas, lecimy z kolejnym meczem. No i widzowie, jesteśmy w kolejnym meczu, mecz szybko wystartował, gramy na przeciwnika, który gra na komputerze, no i powiem wam, że syndrom konsolowca nas teraz nie dopadnie, nie? Ale jak będzie? Zobaczymy, zobaczymy. O, dobra, piła poleciała do przodu od nas. E, troszkę odpuściłem tutaj gościowi, ale to jest, ludzie, nie, to nie jest bramka, to nie jest bramka. Oj, coś tam, ludzie, jest misowane. E, więc mamy tutaj okazję zwycięstwa na tym meczu. Bo widzę, że gość nie jest jakiś topowej klasy. Boostera mu odpuściłem niepotrzebnie. Będzie kiwał, możliwe, że będzie kiwał nas. Dobra, piłeczka do przodu pchnięta delikatnie. Byle sobie przewagę zrobić jednej, dwóch bramek. Później można, ludzie, już się e, w grze bawić, nie? O, dobra piła była. Mieliśmy okazję tej przyszpicowania jej, że tak powiem. A nie wyszło. No i dobra, co on tam kombinuje? Coś tam kombinuje kiwać. Ta piłka mu ucieka. No póki co, ludzie, nie wydaje się gość być wymagającym przeciwnikiem. A gra naprawdę mega spokojnie, z tego bramki nie będzie. Z tego bramki nie będzie, bo on tej piłki nie trafi. Tego sobie delikatnie bym chciał przesunąć. Eee, było niebezpiecznie. Było chwilę niebezpiecznie. Była ta strefa taka, no, przypału, ale powiem wam szczerze, że nie powinniśmy tego meczu przegrać, tak mi się przynajmniej wydaje. Eee, bo, bo, bo jak widzicie, ten gość nie jest jakimś dobrym graczem. Jest naprawdę do wyklikania. Dobra, przejął mi tą piłeczkę, boosta, wezmę. Gdybym miał boosta, to bym tą piłkę poprowadził do bramki.
Niestety tego boosta nie miałem, no i patrzcie, gość mnie obkiwał. To jest najgorsze, że czuję się mocniejszy od niego, ale gość mnie tutaj obkiwał tak, że prawie żeśmy stracili bramkę, nie? Gość gra mądrze. Naprawdę gra mądrze i trzeba będzie na niego uważać. Dobra, piła do przodu. Może się dobrze podbije. Obroni to, dobra. Sobie zrobię cofkę po boosta. Gdyby leciała górą, to czuję, że mógłby tego nie ogarnąć. Kontrujemy to do przodu. Może się dobrze odbije, gość leci po boosty. Oj, ten boostik był niebezpieczny troszkę, bo jakby nie dojechał do tej piłki, to miałby problem dosyć duży. Pyk, do boku. Oj, nietrafiona piłka, teraz on ma okazję strzelenia bramki. Oj, poszła mu w drugą stronę. Nie, ten gość jest giga słaby, ludzie, no nie mogę takiego meczu przegrać. Dobra, strzał. Czy to będzie strzał na bramkę? To będzie strzał na słupek. Strzał na słupek, ludzie, i strzały na słupki są denerwujące strasznie, nie? Bo jeden słupek, drugi słupek. Troszkę brak dopisanego szczęścia i się okaże później, że trzeba będzie nadrabiać, nie? Dobra, piłka do przodu. Podbijmy ją delikatnie, ona się dobrze podbiła sama. O, żeby nam gość to wystawił. No i teraz, ludzie, jesteśmy w złej sytuacji. Dobra, przesuńmy sobie gościa delikatnie. Złapmy tego boosta. No niestety. No niestety, widzowie. Ale patrzcie, co tutaj się dzieje. Ja miałem okazję dalej strzelenia bramki i przez nietrafione sytuacje, nietrafione piłki tracimy to. Dobra, leci mocna piłka. Czy to do... padnie nas z bramki? Nie. Kolejny słupek. Kolejny, widzowie, słupek. No i na tych słupkach póki co się mogę przejechać. Walczymy, walczymy twardo. Tak ja mówię, ja Rocket League'owy świr to nie jestem. Nawet bym mógł powiedzieć, że jestem naprawdę na poziomie giga amatorskim. No ale próbuję, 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 ludzie, ćwiczę tą grę. Trenuję cały czas na tych normalkach, na tych meczach, znaczy na rankedach, bo ja trenuję na rankedach. Wiem, że to nie jest dobre. Okej, to jest bramka dla niego, ludzie. Tragedia, tragedia, nie wiem, jak z tym gościem przegrywam. Ale to jest bramka dla niego. Gość gra też dziwnie troszkę, gra mega bezpiecznie, mega safe i to, ludzie, może być dla niego dosyć dużym plusem. Dobra, piła do przodu. Wycofmy tutaj, gdy on tego... Nie, no on to bronił. On to potrafi te piłki bronić. Patrzcie tutaj, to jest, ludzie, kontra. To jest chyba jeden z najbardziej unlucky meczy w Rocket League, jaki mi się w ostatnim czasie przydarzył. To jest, patrzcie, to jest zagranie, ludzie, zaraz na bramkę kolejną. Jak my to przegramy, to ja się, ludzie, naprawdę delikatnie zdenerwuję, nie? No bo jak taki mecz można przegrać? Jak ten mecz można przegrać? Nie mam pojęcia. I co najlepsze, ja to prawie przegrałem większym wynikiem, większym wynikiem niż jeden zero. Gdzie ten mecz powinien być, ludzie, zwycięski dla nas i to dosyć luźno.
Pyk, dobra, nie udało się z góry sprzątnąć tego. Three, two, nie! Nie wierzę, ludzie, ja nie wierzę sam w siebie, jak mogłem ten mecz przegrać. Ten mecz był naprawdę prosty, ten gość nic nie zrobił w tym meczu. E, jedna kontra, no i niestety jest gol z jego strony i przegrywamy ten mecz. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Mi się on średnio no, podobał, ten mecz mi się średnio podobał, bo był on zwycięski dla mnie. E, póki co dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć wam.